Cześć, z tej strony Alicja. Dzisiaj gramy w Różową Panterę, oczywiście Hokus Pokus Różową Panterę. Zatrzymałam sobie w tym miejscu, ponieważ później nawet nie będzie czasu się z Wami przywitać. No to dobra, zaczynamy oglądać początek gry.
Był chłopiec mający do magii zacięcie, zaś czarowanie to trudne zajęcie. Raz nocy pewnej do jego pokoju wszedł kumpel, los, by mu pomóc w rozwoju. Na dole rodzice przyjęcie robili, wystawną kolacją gości bawili. Dziewczynkę małą, córkę Japończyków, ciekawił bardzo świat Europejczyków. Cóż za amatorszczyzna i pomyłka chora! Z wesołego dziecka zmienia ją w potwora. Któż mógł im pomóc? Pewnie zapytacie. Nikt inny jak tylko różowy przyjaciel. Różowy zjawił się, gdy przyszła pora, w postaci zwykłego akwizytora. Desperacja oraz potrzeba pomocy zdominowały nastrój tej straszliwej nocy. Chłopiec nie miał wyboru. Zażądał współpracy. Magią zmiótł karty księgi jak pieniądze z tacy. Kot nasz zupełnie nie wiedział, co robić. Na prośbę o pomoc musiał się zgodzić. Karty księgi rozsypało szeroko po świecie. Gdzieś tam też jest lekarstwo. Pewnie je znajdziecie. Zapytacie, jak też to się stało, że amatorowi czar rzucić się dało. Żeby nie szargać dalej jego imienia, powiadam wam, że to ja mu pomogłem. Wasz na zawsze Wiaderny. <laughs>
Miałem potworny sen. Domorośli czarodzieje, śliniące się ogry. Gdzie ja u licha jestem? Ale mnie zakręciło. Co się tu działo? Jestem różowa pantera, luźny gość. Porzuciłem pracę superszpiega, bo bondów ci u nas dostatek. I, by podkreślić swój indywidualizm, zostałem akwizytorem. A ten dom? Chyba wszedłem tu, aby wcisnąć komuś księgę wiedzy. A może musiałem skorzystać z toalety?
No to dobra, w niezłe tarapaty się tutaj wpakowaliśmy. Zobaczymy, czy można w ogóle do tych dzieciaków wrócić, ale to by było zbyt proste.
Zamknięte. Muszę dostać się do środka, aby pomóc tym stukniętym dzieciakom.
No raczej. No to dobra, zobaczymy, co tutaj można. Jeszcze nie chciałam nic mówić w trakcie, ale te postacie... Co? <laughs> Te postacie <laughs> wyglądają dosłownie, jakby były wyciągnięte z Painta. Narysowane te kreski, wszystko.
Wyraz wdzięczności za moje usługi jest bardzo wskazany, proszę różowego pana.
Wyraz wdzięczności? Trzeba było tak od razu. Dziękuję. Nieźle, co?
Pieniężny wyraz wdzięczności, proszę pana, za moje usługi.
Za twoje usługi? Chcesz powiedzieć, że bez kasy nie wpuścisz mnie do wygódki?
Dokładnie tak, proszę pana.
Ale akcja.
Dobra, to w takim razie zejdziemy na dół. O rany, Boże, jak to strasznie wygląda. Wszędzie te zęby. Jakiegoś, no, horror po prostu jak u dentysty. Nie, ten uśmiechnięty ząb. O, straszne.
Chyba dekorator wnętrz miał ostrą jazdę na stomatologiczny klimacik.
<laughs> Dokładnie różowy. Wyjąłeś mi to po prostu z ust. Dobra. Co my tu możemy zrobić? No to jest, aha, na naszą postać, to nie. O, tu mamy coś.
Dostawca kwiatów? Spóźniłeś się. Dostawca szampana? Jesteś za wcześnie. Czekaj, czekaj, poznaję cię. Jesteś tym uroczym kociakiem, który wciska ludziom jakieś książki.
Może on przyszedł zobaczyć słynną kolekcję zęboli?
Bzdura, moja droga. Mylisz się. To bardzo przeciętny przeciętniak. Mogę to wyczuć na mile.
Czy powiedziałaś słynna kolekcja zęboli?
Podejrzewam, iż nie obejdzie się bez napiwku. Weź to.
O, wyraz wdzięczności.
Dzięki, że wpadłeś tutaj tak zupełnie bez sensu. No to pa, adieu, bon voyage. Wyjście jest po lewej. Chodźcie, moje panie. Przed kolacją mamy jeszcze chwilę, abym mogła pokazać wam moje muzeum butów.
O, biedny. Chyba to wszystko. O, proszę, tu sobie porozmawiamy z każdym.
Chyba nie byliśmy sobie przedstawieni. Jestem Filip. Widzę, że preferujesz żywe kolory.
Pewnie żywe kolory, no na przykład różowy, roztaczają pozytywną aurę.
Dobra. Z tym się nie da porozmawiać.
Czym jesteś?
Jestem różową panterą.
Jesteś zwierzątkiem domowym? Być może moja córka chce ciebie mieć.
Nie jestem na sprzedaż.
Zapłacę ci ćwierć miliona.
Trzeba mnie często oraz dobrze <laughs> karmić i poić. Może mnie pan zabrać, kiedy pan będzie wychodził.
<laughs> Też bym dała się udomowić.
Tak, tak, moi drodzy, dentystyka zapobiegawcza to jest właśnie to. Wyrwijcie zęby, póki są jeszcze zdrowe, to oszczędzi wam wiele wydatków i stresów. Wkładajcie je tylko na specjalne okazje, a na co dzień używajcie Super Szczęk! Oto zęby przyszłości, moi panowie, żadnego szczotkowania, żadnych nici dentystycznych. To, co tu widzicie, to pierwszy egzemplarz tego rewolucyjnego wynalazku. Pozwólcie, że wam zademonstruję. Super szczęki są ognioodporne i wydzielają zapach zbliżony do bakłażanów. No i bez trudu mieszczą się w zmywarce do naczyń. Super szczęki odbijają się swobodnie od wszystkich powierzchni i nie rdzewieją. I, co najważniejsze, nie kleją się.
I do buzi. Fuj. Dobra. Tu coś mu wypadło.
Chyba nikt nie będzie miał większych pretensji, jak gwizdnę tę spinkę.
Chyba już wiem, jak wejdziemy do dzieciaków. No to dobra. Ale najpierw skorzystamy z toalety.
Dobra.
Życzę powodzenia.
<laughs> Dzięki. Dobra, i co tutaj mamy? Że faktycznie możemy skorzystać toalety za chwilę. Już tu mamy lustro.
Wujek dobra rada radzi. Nie grzeb w cudzych szafkach toaletowych, chyba że jesteś fikcyjną różową postacią występującą w kretyńskiej grze komputerowej. Ja jestem.
<laughs>
Pomagacz uśmiechu pomaga uśmiech.
No to dobra, jeszcze ta toaleta. No, nie krępuj się.
Nie mogę tak, kiedy wpatrujesz się w ten ekran. A, zapomnij.
No i po wszystkim. Dobra, to idziemy teraz do dzieciaków. Do naszej teraźniejszej brzyduli. Dobra. Chodź tu różowy.
Pseudomagik i odrażający potwór. Miałem nadzieję, że to był tylko koszmarny sen, ale...
To znowu ty? Jak? Namyśliłeś się? Zdecydowałeś się? I jesteś gotów nam pomóc? Bo jeśli nie uda mi się odczarować Violet, to...
Kawalera ona szybko nie znajdzie.
O, bidna.
Nie płacz, jak to mówią, każda potwora znajdzie swego adoratora.
Nie płaczę z powodu adoratora. Nie chcę być śliczną dziewczynką.
No cóż, nie jesteś. Jesteś wielkim, owłosionym.
Nie chcę być też ogrem. Zawsze chciałam być nieśmiertelną magiczną księżniczką syrenką ninja!
A ja zawsze chciałem być akwizytorem. Ale ten tutaj mały Houdini wyrzucił moją książkę na orbitę.
Houdini.
Mówiłem ci, jak mi pomożesz odczarować Violet i będzie już nieśmiertelną magiczną księżniczką syrenką To odczaruję także twoją książkę i będziesz mógł wrócić do tej swojej kretyńskiej akwizycji.
Skoro nie potrafisz jej odczarować, to niby dlaczego miałbym ci wierzyć, że możesz naprawić moją książkę?
Nie mogę zrobić tego sam. Potrzebuję twojej pomocy. Prawda jest tam.
A co tam jest takiego ciekawego?
Daleko, w ciemnej i ponurej kniei, wiesz, kawałek za domem, żyje wielki i potężny czarnoksiężnik. Nazywa się Wiaderny. Wywalili go z miasteczka, bo bali się, że rzuci na ludzi jakiś czar albo jeszcze co gorszego. Teraz żyje w swej pustelni, gdzie prowadzi tajemne eksperymenty. Czasami, gdy mag śpi, wpadam do jego pracowni, by poznać tajemne formuły. Zdarza się też, że pożyczam od niego magiczne księgi.
Pożyczę.
Ukradłeś te wszystkie rzeczy? Tylko pożyczyłem.
Dokładnie.
Skoro to jego księgi wplątały nas w ten bajzel, to i one powinny nas z niego wyciągnąć. Czemu chodzisz do jego pracowni, gdyby cię złapał? On jest zły, Violet. Muszę okiełznać magię, aby móc pewnego dnia go zniszczyć, ratując tym samym świat przed jego gniewem. Skąd wiesz, że jest zły? No bo wszyscy tak mówią.
No właśnie, tak wszyscy mówią, więc tak ma być, tak? No nie zawsze tak jest. Dobra.
Musisz nam pomóc odkręcić zaklęcie, proszę.
Tylko tyle. Tu nic nie mogę. O, tutaj mamy chyba ulotkę z tym czarodziejem.
Wiaderny musiał mieć trudne dzieciństwo.
No to dobra. Jedziemy tam do niego.
Jak to powiedział kiedyś stary, dobry Vincent van Gogh, przygody to nie mój wybór, to moje przeznaczenie. Tak więc ruszam na spotkanie z wujaszkiem Wiadernym. Życzcie mi szczęścia.
Nie wiedziałam, że Wiaderny jest wujkiem Van Gogha. Co za zbieg okoliczności.
<laughs> O rany, zostawimy chyba to bez komentarza. <laughs> Typowa ja. Dobra.
Co to, to nie, byłem już na obozie przetrwania. Nie przetrwałem. Zginąłem dwa razy. Raz rano, a potem w głowę.
I tutaj mamy, tak?
Każdego wieczoru koło 8 Wiaderny wychodzi na spacer. Kręci się po okolicy co najmniej godzinę.
Mam nadzieję, iż Wiaderny nic nie usłyszał.
Kto tam? Czy to ty, wietrze? Wracam za godzinę, transfuś.
Przecież on nie może być aż tak zły. Ma przecież pieska o imieniu Transfuś.
Z tego co pamiętam, to nie był piesek.
Każdego wieczoru o 8:00 wychodzi na spacer na co najmniej godzinę. Przecież wyrobię się w godzinę. Hej, Transfuś, jesteś tu? Hej, Transfuś, jesteś tu?
Ta, jestem tu.
Ale ty jesteś tylko niewielką czarną dziurą.
Niestety jestem za mała, żeby zakrzywiać czas. Gdybym była potężna. Zresztą sam rozumiesz.
Wow, czarna dziura. Jesteś pierwszą, jaką spotkałem.
Nikt nie spotkał, wyjąwszy wiadernego.
No to dobra. Nie możemy z nią więcej porozmawiać. Oprócz księgi, czy coś tutaj mamy? Chyba nie. Dobra.
To stara księga z zaklęciami odczarowującymi. Wymienione są w niej wszystkie składniki niezbędne do odkręcania głupich czarów.
Właśnie tego szukałem. Ale! Przecież każdego wieczoru o 8:00 wychodzisz na spacer na co najmniej godzinę. Co się stało?
Mamy dziś wyjątkowo ciepły wieczór. Ja spaceruję w chłodne.
O nie! Kartki się rozsypały.
W porządku, ja wciąż mogę odczytać te kartki.
O, to wspaniale! Powiedz mi, jak zamienić ogra w nieśmiertelną magiczną księżniczkę Syrenkę Ninja?
Sprawdźmy. Aby stworzyć nieśmiertelną syrenkę, będziesz potrzebował znaleźć jedyną rzecz żyjącą w najbardziej słonym morzu świata. Do wytworzenia magicznej księżniczki wykorzystasz zaś szeroki uśmiech. Osobiście podpowiem ci, że najlepszy będzie największy i to taki, który w przeszłości poznał zimno.
A co z ninją?
Nie piszą. Jeżeli chodzi o mnie, improwizowałabym. Nie zaszkodzi, ja zawsze może pomóc.
Coś wymyślę.
Pewnie, że tak. No to dobra, widzę, że mamy 3 lokalizacje. Oczywiście możemy z powrotem wrócić do naszych dzieciaków, no ale teraz nie ma sensu. No to co? Wybieram tutaj, może martwe.
<laughs>
Ups!
Ups, co za ups?
Właśnie zgniotłem twoje okulary, bardzo cię przepraszam.
Won od moich rzeczy, ty wyliniały, niszczycielski, spalony słońcem kocie! Daj mi święty spokój!
Dobra. I co?
Co jest? Co jest? Kto tam?
Jaki on jest miły?
Ale gorąco. Co zatem robią tu te wielkie bloki lodu?
To nie lód, ćwoku jeden, to kryształy soli. Sól morska, czaisz? Witamy nad Morzem Martwym, które tak naprawdę jest tylko jeziorem. Najniższy punkt na ziemi. Najbardziej słona woda na ziemi.
Co tutaj robisz?
Zażywam kąpieli leczniczych, jak w Ciechocinku.
<laughs> Jak w Ciechocinku. Dobra. Więc że my kogoś tam mamy. Możemy pogadać. Tak.
Co ty tam tak sterczysz?
Ja nie jestem stąd. Próbuję wrócić do Doliny Jordanu.
Myślałem, że Morze Martwe jest właśnie w Dolinie Jordanu.
Pewnie. Wiele rzeczy się w niej znajduje. Dolina Jordanu ma 3000 mil długości. Rozciąga się od wschodniej Afryki aż do południowo-wschodniej Azji. A ja jestem z Kenii. Trochę nie po drodze, co?
Jakim cudem znalazłeś się tak daleko od domu?
To wynik prób odnowienia populacji dzikich zwierząt na terenie Bliskiego Wschodu. Trudno stało się. Luz, bracie, jestem strusiem. Nie potrafię latać, nigdy też nie uczyłem się pływać. I gdyby nie to wielkie jezioro soli, pewnie bez problemu doszedłbym do domu.
No, powiem wam, że plusem tej gry na pewno jest to, że ma taki aspekt edukacyjny, więc dla młodszych graczy to będzie naprawdę dobry tytuł. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Tu już mieliśmy... O, tu coś chyba mamy. Przynajmniej ja uwielbiałam tę grę w dzieciństwie.
Siemanko.
Hej, ty żyjesz!
Ty też.
Ale to jest Morze Martwe. Nie powinno być tutaj żadnej żywej istoty.
Różowy głąb. Ponad 16 lat temu doktor Elizer Volcani dowiódł nieprawdziwości tego twierdzenia. Wpierw znaleziono jakieś mikroby, potem jednokomórkowe algi, a teraz mnie. Gatunek grzyba nieznany dotąd nauce.
Ale jak coś mogło przetrwać w tak słonej wodzie?
Nigdy nie lekceważ potęgi mikroskopijnych grzybów, przyjacielu.
No, czyli trzeba będzie jakieś szczypcyki,
Mały, śliski grzyb.
<laughs> żeby go wyciągnąć.
Wygląda na to, że ten mały koleś jest jedyną formą życia w tej okolicy.
O, tu możemy zabrać.
Ciekawe, za ile można było pylić taką bryłę soli.
Tu mamy też szczypczyki. Ale to byłoby
To najfajniejsze szczypczyki, jakie w życiu widziałem. Mam zamiar je sobie przywłaszczyć, bo w głębi duszy czuję, że wkrótce bardzo mi się przydadzą.
zbyt piękne, gdybyśmy mogli od razu już zabrać i...
Chcesz popsuć wszystkie moje rzeczy? Już zniszczyłeś okulary. Co jeszcze chcesz? No co? Idź stąd w cholerę! Oddawaj!
Co mam oddać?
Moje szczypce są mi potrzebne do... Zresztą co ja ci się będę tłumaczył? Kładź je na miejsce!
No, my tak sobie je weźmiemy. I co? O, tu jeszcze możemy wejść. Ło.
Kurczę, tu jest ciemno jak w...
No właśnie o tym sobie pomyślałam.
Bardzo ciemno. <laughs> Muszę uważać. Różowa pantera na czele wyprawy speleologicznej. Przecież to się kupy nie trzyma. Albo ktoś włączy światło, albo nigdzie nie idę. Mam się zabić, żebyś zrozumiał.
Dobra, czyli tutaj nic, nawet nie zawołam do tej osoby. No trudno. Dobra, to może jeszcze przedostaniemy się do drugiego świata. Znaczy do drugiego świata, no do drugiej krainy. W sumie świat ten sam. Dobra. I będziemy powolutku kończyć ten odcinek. Nie chciałabym też was zanudzać za bardzo.
Co to?
O, cześć księgi.
Brakujące strony.
Jasid nie należy do nikogo.
No i coś nam podrzucił.
Bukłak z mlekiem musiał spaść z szyi. O, to mleko bardzo dziwnie smakuje.
Mleko renifera. <laughs>
Ciutes, tu nie pasujesz, koleś!
Jestem pierwszy raz na Syberii.
Nie przypominam sobie, abym o to pytał.
Tu mamy kogoś, ale tutaj też możemy zerknąć. O proszę. Mamut.
Wygląda mi to na mamuta.
Jest diabelnie wielki, wygląda nie zgorzej. Muszę go mieć. Niestety nie mam jeszcze pomysłu, jak go wyciągnąć.
Jak dobrze pamiętam, kilka lat temu to któryś z naukowców, nie wiem, czy to nie z Japonii przypadkiem, chyba tak, chcieli no, mamuta sklonować, bo skądś wzięli DNA. Po prostu jak ja to wtedy usłyszałam, to mi aż ciarki przeszły. No dobra, może w tym momencie gry zakończymy ją. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Będę bardzo wdzięczna za subskrypcję oraz polubienie, oczywiście jeżeli się podobało. Możecie też napisać w komentarzu, czy graliście wcześniej w Hokus Pokus Różową Panterę, czy pierwszy raz widzicie ją. No to tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego dnia, cześć!